Sześć dni sportowego święta, dwanaście pojedynków na najwyższym światowym poziomie. Mamy to.
Jest nam niezmiernie miło poinformować Państwa, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku Mistrzostwa Świata w siatkówce mężczyzn, dwie grupy odbędą się tutaj w Olsztynie.
Sercem wydarzenia będzie oczywiście hala widowiskowo-sportowa Urania.
Ta atmosfera i to, że ta hala się wypełnia przy każdym meczu A Z S-u całkowicie, że jest tak wspaniała atmosfera sportowa i kibicowska, no, jestem przekonany, że to miało swój olbrzymi wpływ na to, że Olsztyn został wskazany jako miasto gospodarz.
To sukces nas wszystkich, podkreślają gospodarze wydarzenia. To wynik dobrej współpracy władz miasta z Urzędem Marszałkowskim i Polskim Związkiem Piłki Siatkowej.
Wiele czynników składowych miało wpływ na tą decyzję. Przede wszystkim wspaniała atmosfera, piękny nowy obiekt, wyremontowana stara Urania, ale również chociażby ludzie, którzy tutaj są zaangażowani w siatkówkę, klub z wieloma tradycjami.
Organizacja tego typu wydarzenia to ogromna wartość promocyjna, która może zaowocować również w przyszłości.
Zjadą się tu przecież przedstawiciele ośmiu ekip z całego świata. To będzie wyjątkowy czas nie tylko dla Olsztyna, ale myślę, że dla szerzej dla regionu.
Mistrzostwa świata w piłce siatkowej będą również jedną z ostatnich eliminacji do Igrzysk Olimpijskich.